Jej, idziemy na wycieczkę.
<laughs> Gdzie nasz dziadek?
Czekaj sekundę.
Dziadku, chodźmy na wycieczkę.
Czekaj.
Co za czapkę zrzucę? <laughs> Jaki dziadek.
Pasuje mu do szelek. <laughs> Ej, wyglądasz jak mój dziadek z nadmorza.
O kurde.
<laughs>
Idziemy na wycieczkę.
Jak żywo skacze. Żywawy dziadek jeszcze.
To jest to nie jedna rzecz, którą on potrafi.
Dziadku. Jaka twoja wnuczka.
Jesteś moim wnukiem i mężem. Cicho.
Ja jej mężem?
Tak.
To dobrze wiedzieć.
Ja idę na trójkąta.
O! A z kim jeszcze?
A gdzie jest nasza mała Madzia?
Mała Madzia.
Ej!
Jaki cały oplek. Mała Madzia.
Ej, gdzie wy jesteście? Czemu się sama bije?
No bo nas fokusują Dinner Stealery.
Aha. Trójkąty?
Męski wieczór.
Właśnie męski wieczór.
O. <laughs>
Tylko robactwo wpadło.
Ej, bez jaj, gdzie wy jesteście?
Idziemy?
Dobra, już je sama załatwiłam się, walcie się.
Dziadku, co ty robisz?
<laughs> Co robi dziadek?
Skacze jakiś właśnie coś.
Ej, tu były gdzieś jakieś ukryte rzeczy? Nie, to nie tu.
Nie.
Nie. No, tu mamy Healing Orbs. Złapać.
No, ty głupia mucha, o dobra.
Kurde, zgubiłem się. A tu jest. I te muszyska tu tak łażą tu. Gdzie są spreje? Szpreja, szprejem. Zaraz ich potraktuję szprejem. Czy to będzie boss? Co?
Mhm.
Czekajcie chwilę.
Dobra, to ja szprejem potraktuję.
No dobra.
Do bossa?
To jest boss?
No.
Mhm.
Chatka cygana to już jest?
Tak.
Tak.
Ale to jest ta co nie zjada.
Słabsza.
Tapluje. Dobra, to jest gaz teraz.
Gastronomia.
Gastronomia.
Jezu! Ej, poprzednio ta chatka cygana tak tu nie jechała.
Kurde, nie... Wytyfy! <laughs> O, ja chcę heala.
No bo Ola nią biła wcześniej, a teraz nie bije.
Ola ma bliska!
<laughs>
Coś moją żoną czy nie jest?
Chodź się ukryję.
Jestem twoją żoną?
No tak mówił
Jesteś.
Aha, no dobra.
dziadek.
<laughs> Dziadek tak mówi.
A gdzie jest chatka cygana?
No tu.
Ej, ona mi znika.
Zniknęła.
Co ja ją mam cały czas?
Odsuwam się kawałek i ona znika.
Ej, twarda ta chatka cygana. Kurde.
No.
Dobra, ja ją zzetuję. Już nie biega, bo ja ją tankuję, kurde.
Dobrze. No, ładna okolica, o, tam góry, kurczę.
<laughs>
Ciekawa wycieczka. Tylko szkoda, że nasz nocleg nas bije.
Znajdziemy inny, nie martw się.
Okej.
Weźmiesz nas do środka.
<laughs>
<laughs>
Ale długo tam siedzieć nie będziemy.
Pójdziemy całą kupą.
Będziemy mieli z tego kupę radości.
<laughs>
<laughs> Żal.
Kupę śmiechu.
Też.
Tu, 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 tu.
Giń!
Szmato.
Ej!
Tak.
Nie wyzywaj naszego noclegu.
No, Madzia przyszła.
No Macia, jak ty się wyrażasz przy dziadku?
Nara. Sorry, dziadku.
Czekajcie na mnie.
No co robisz? No nie zaglądaj mu w tyłek już.
Piszę. <laughs> Ej, czekajcie chwilę.
Ale te nasze Madzia wyrosły.
Ej.
<laughs> Dziadku, gdzie idziesz?
Ja nie wiem.
Ja chcę siku.
O Jezu, zaraz znajdziemy gdzieś jakieś uzdrowienie jest.
Na miejscu jest toj toj.
Tak?
A my nie tam idziemy?
To ja tam tutaj idę.
A ja idę siku za drzewo.
Dobra.
Ej, mnie podglądajcie, lol. Ja was widzę stąd. <laughs>
To ty nas oglądasz.
Nas komary zaatakowały. Ej, tam to jest zło tam. Tam Ewelinka tam jest.
To muchy. No. Karolinka. Patrycja.
Ej, komary mnie zaatakowały, jak byłam siku.
Ewelinka.
Już wracam.
Bo nie Ewelinka, co ja gadam? Meliska tam jest.
Ej, bo wypadacie, jak nie ma kto tankować.
No, trochę bado dostał kolega.
Lecę z krzaków!
Okej.
Ten głos.
Gdzie teraz, dziadku?
<laughs> Dziadek skacze.
<laughs>
<laughs> Za mną.
Jola, weź przywołaj Azora.
Co?
No, Azora.
Jakiego Azora?
No takiego dużego, co na nim da się jeździć.
A teraz?
No nie, teraz nie możesz trzeba.
<laughs>
W budzie jeździ. Gdzie jest Azor? Azor.
Traktor.
<laughs> Kurde, traktorem to...
To nie jest Azor. Azor to jest świnka.
To świnie chcecie?
Na co?
Ach, czekaj.
O, Ryszarda przyzwij.
Ej.
Ryszard, dobrze, idziemy.
Gdzie jest trójkąt? Nie ma.
Jest.
Gdzie? A tu.
Zielony. <clears throat> Chodźmy.
Można spaść?
Tak.
Poka. Nie można.
Nie da się.
Nie można?
Nie.
Na pewno?
No, no zobacz na nas.
Wow, ale widoki piękne.
Wow, dziadku.
Wow, dobrze, że nas tu zabrałeś.
<laughs>
I zabezpieczenia przed samobójstwami też tu są. To Madzia może iść.
Ja biję trójkąt.
Nasza mała Madzia.
Jezu, co one takie fioletowe?
No bo na sterydach.
Toksyczne robale.
Dlatego trzeba myć ręce.
Okej.
Ej, coś mnie zjada mocno.
O kurde, co im się dzieje, dziadku?
Ej!
Dostałem raka.
Ej, ja dostałam raka.
Ej! No!
No. <laughs> Dziadku!
Dziadku!
Ach, ta młoda krew.
Dziadku, umarliśmy.
Płynie w nas ta młoda krew.
Dziadek, jesteś przygotowany, doświadczony na ten survival.
<laughs> Kurde, dziadku, coś ci się dzieje. Czemu ty zniknąłeś? Halo? Czemu jesteś niewidzialny?
Moc starości.
Rozpada się. No idź tam nawalać. Co ty nawalasz w ogóle?
O, resurrect. Żyjemy. Gdzie my jesteśmy?
Ej, dziadek jest za nami.
Dziadku, czemu jesteś za nami? Co tak wolno, dziadku?
Parę kości mam.
Patrz świniak, patrz świnia na wstecznym.
<laughs> Ryszard, co ty robisz?
Ej, tutaj nie było nic ukryte w tych... Patrzcie, tam jest mucha!
Jezu, mucha?
Dawać ją! Zanim doszłam już. Nie ma tu jakiejś gdzieś jeszcze?
Nie, to była pojedynka. Dziadku!
Co on robi?
<laughs> Tańczy. Buziaki wysyła. Się śmieje ze mnie, ej. O kurde. Chodźmy.
Big Wurst.
To ja.
<laughs> Mam męża Big Wursta, omega. <laughs>
Czemu nie? Czemu nie?
I macie swoją córeczkę małą Madzie.
Mama Madzi.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, gdzie jest Macie? Halo?
Ej, tu leży miecz! Ej,
Co? Oj, ma miecz.
ej, co to jest?
Miecz?
Ej, co to jest? Czemu to się oświetla?
Miecz. Dziadku, co to?
<laughs> On z nas szydzi.
Dobra, idźmy z nim. To nic ważnego.
Ej, ale to świeci. Ej, no, co to jest?
Ja słyszałem, że takie miecze mogą przywoływać burzę. Kurde, to prawda.
Tak naprawdę to nie.
Ej, bo dziadek tam solo nawala.
No, doświadczony, spokojnie.
<laughs> Kurde, ta Eliska.
Ja to kończę.
To?
The sanctuary was taken over by a cryptide.
The sanctuary was taken over by a cryptide.
It is producing new rumors in the sacred place of our people.
Dziadku, co to za roboty?
What a blasphemous insect.
To jest słabe.
A.
Za moich czasów w Wehrmachcie były mocniejsze.
Okej.
Gdzie jest trójkąt? O fuck, ta się skupia.
Dziadek ze znowu zniknął.
Kupię Kaziksy! To są... Albo nie.
Dziadku, no nie mogę bić, jak ty ich znikasz.
Tak samo jak oni nas nie mogą nas bić.
Ej, bo mnie goni Eliska.
<laughs> Eliska i Kaziksy, Boże.
Weźcie Eliskę.
Ja biję te mini kogmawy.
Chodźcie to szybko skończyć.
Co?
Chyba to szybko skończyć.
Nie słychać cię, dziadku, za bardzo.
<laughs>
Chyba dziadek musi szybko kończyć.
Dziadka szybko wykończyć trzeba?
Nie, on musi szybko kończyć, bo ma słaby pęcherz.
A ja też chcę siku.
<laughs>
Ej, chatka cygana to ta co sra.
No nie. Patrz, jak się gubi.
Patrz, jak się zbiera tam.
Ja nie chcę jej pić. No nie! Pomocy.
<laughs> Dobra, już ją biorę.
Bierz ją. W ogóle to ją zamrożę. No.
Ej, gdzie jest jej dupa? Gdzie...
O nie! Nie! Pomocy!
Co, zjadło cię?
Chciała mnie zjeść.
Ja nie wiem, gdzie ona ma mordę, a gdzie dupę, żeby uciekać, kurde. To jest ostatni boss, nie?
Tak.
Tak?
Mhm.
Dobra. Jezu, chciało mnie zjeść.
Że właśnie nikogo jeszcze nie zjadła.
Przestań tak mówić, bo zaraz kurde się... Bo się Ona się skupia jakoś dziwnie.
Co już się zjadła?
Ej, czemu ona tak się skupia?
Nie wiem, dał.
Aha, bo ona sra muchami.
Ona cię wciąga.
Nie wciąga.
Wciągała.
Wściekłam.
SCP3.
Ona mnie ssie.
<laughs> O nie, teraz wciąga naszego dziadka. O nie, ona zjadła dziadka.
<laughs> Dziadku!
Dziadku, gdzie ty jesteś? Dziadku, nie macie w dupie. Gdzie jest dziadek?
Uwolniłam dziadka.
A, dobra, wyszedł z dupy.
Dziadek też cicho jest.
Koniec tego.
Ej, a tylko raz nas ten osrało, znaczy dziadka.
<laughs> Bo dziadek jest stary i on się nie przejmuje nawet.
Survival.
<laughs>
<laughs>
Już idę.
Dziadka chyba tam ktoś zbiera.
Co się stało?
Dziadek ma problemy, to chyba babcia go straszy.
User disconnected from your channel.
O kurde.
Co ten dziadek?
<laughs>
Koniec tego dobrego.
Siedzi przed kompem dziadek i gra.